Zapraszamy bardzo serdecznie do Radia Plus Warszawa 23 października do audycji Dom na Skale. Mówić będziemy o książce Mądra kobiecość.
No i takie pytanie, które można sobie zadać, czy na skale mogą rosnąć piękne kwiaty? Naszym zdaniem mogą rosnąć tylko na skale, czyli tylko takie mocne, ciekawe osadzenie w swojej tożsamości pozwala nam, kobietom, rozkwitać. Bądźcie z nami, zapraszam.
Zapraszamy.